Witam na kanale Urbex Paranormal. Dzisiaj jestem w lesie. Jak widzicie, mamy noc. Miejsce to tajemnicze, bardzo tajemnicze. Nawet w dzień wydaje się okropne. To teren po byłej kopalni, który niesamowicie zarósł drzewami, krzakami. Nawet latem jest tu noc. Odpaliłem K2. Zobaczymy, czy w tym lesie są jakieś byty. Bo naprawdę las, tak jak powiedziałem wcześniej, nawet latem, gdy świeci mocno słońce, jest zahaszczony i niesamowicie jest tutaj ciemno i ponuro i strachliwie. Czy ktoś tutaj jest w tym miejscu? Niech podejdzie do mnie, niech zbliży się. Proszę, zbliż się do mnie. Siarczysty mamy mróz. Zimno. Żywej duszy. Jedyne, co mogę spotkać, to dziką zwierzynę. Lepiej, żeby nie. No i byty, które mogą tutaj być. Dlatego też postanowiłem sprawdzić ten las. Oj, powiem wam, chłodem tu zawiało. W tym miejscu zawiało mocno chłodem. Podejdź do mnie. Chłodem mocniejszym niż droga, którą po prostu przebywam. Proszę, podejdź do mnie. Na razie zero aktywności. No proszę, podejdź do mnie. Coś zawyło, ale to gdzieś w oddali samochody. Popatrzcie, jak tutaj mroczno. Idziemy. Jeżeli tutaj gdzieś jesteś, zbliż się do mnie. No powiem wam, mroczno. Cisza niesamowita. Proszę, podejdź do mnie, podejdź do mojego urządzenia. Nie zrobię ci krzywdy. Przyszłem tylko porozmawiać.
Niesamowita cisza. Ten las naprawdę jest dziwny. Jest niesamowicie dziwny. Jeszcze przejdę kawałek, nie będzie skoków. Zmienimy sprzęt na inny, zobaczymy. Zero skoków. Odpaliłem taki przyrząd, który mam w ręce. Jeżeli tu jesteś, podejdź do mnie, skomunikuj się ze mną. Jeżeli jesteś tutaj, podejdź do mnie. Podejdź do mnie. Porozmawiamy przez to urządzenie, które trzymam w ręce. Powiem wam, nie ma kontaktu. Aż dziwne. Ale las jest mroczny. Może w tym lesie faktycznie nic takiego nie ma. Tylko stwarza takie pozory. Co to było? Co to było? Coś szczeliło w krzakach, powiem wam. Nie wiem, czy śnieg poleciał, czy jakaś dzika zwierzyna. Proszę, podejdź do mnie. Chcę porozmawiać. Powiedz, jak masz na imię. Idę cały czas lasem. Wszystko zasypane. Skanuję teraz od tyłu. SB7. Odwróciłem tryb. Całkiem niedawno. Bo leciało do przodu. Przemów do tego urządzenia, które trzymam w mojej ręce. Z lewej strony.
Przerwałem skanowanie, powiem wam. No nic, nic, SB7 tutaj nie wywalczyło, ale przerwałem ze względu na to, że drugi raz łupło w lesie, nie wiem, albo spadający śnieg, ale mamy na minusie, nie ma wiatru. Dokładnie gdzieś, już wam to pokazuję, w tamtym miejscu. Teraz kompletna cisza. Dobra, przejdę jeszcze kawałek w tamtą stronę, gdyż ten las, no nie ma końca. Odpaliłem GhostTube'a, zobaczymy. Może przez GhostTube'a uda się tutaj nawiązać jakikolwiek kontakt. Czy ktoś tutaj jest? Czy ktoś tutaj jest? Pod butami skrzypi śnieg. Solidny mróz. A ja gdzieś samotnie w lesie, na końcu świata. Czy ktoś tutaj gdzieś jest? Czy może podejść do mnie, porozmawiać ze mną? Ślady dzikiej zwierzyny. Niedawno tędy musiała przebiec. Najprawdopodobniej dziki. Czy ktoś tutaj jest? No powiem wam, ten las chciałem sprawdzić z ciekawości, gdyż naprawdę jest ciemny i ponury. Może faktycznie się mylę i w tym lesie po prostu bytów nie ma. Ale jeszcze poczekamy. No GhostTube też milczy niesamowicie, jak SB7. K2 też nie miała żadnych skoków. Jeszcze przejdziemy. Cała kopalnia, która tutaj dawniej była, bo znajdowała się na tym terenie, popatrzcie. Śladu po tym wszystkim nie ma. Przyroda sobie poradziła po latach, gdy człowiek ją wyeksploatował. Czy ktoś może podejść do mnie? Dobra, zmienię miejscówkę, wyłączam GhostTube'a, bo tutaj kompletna cisza. No zatrzymałem się w tym miejscu ze względu na to, że K2, położyłem ją teraz tutaj na ziemię, no zaświeciła mi trzy lampki i w tym miejscu spróbuję przeprowadzić sesję z GhostTube'em.
A więc zaczynamy. K2 jest na ziemi. Czy ktoś tutaj w tym miejscu jest? Bo przed chwilą to urządzenie zostało najprawdopodobniej dotknięte. Dlatego zaświeciły mi się tutaj lampki. Czy ktoś tutaj jest ze mną? Proszę odpowiedz. Czy ktoś tutaj jest ze mną? Jeszcze spróbujemy. Jak zaczarowane. Czy możesz się przedstawić? Jak masz na imię? Tu nie ma żadnych skoków. Kompletna cisza. No coś było. Albo jakaś anomalia.
Jestem martwy.
Jesteś martwy. Powiem wam, padł pierwszy tekst dzisiaj. Jestem martwy. Okej, jesteś martwy. Co ci się tu przydarzyło? Dlaczego jesteś martwy? Co ci się tutaj przydarzyło? Spróbujemy może trochę pochodzić. Jesteś martwy, okej, rozumiem. Co ci się tu wydarzyło? Dlaczego tu jesteś? Dlaczego tu jesteś? I powiem wam, nie jeden twierdzi, że te wszystkie zabawki na duchy, GhostTube, SB7, K2 i tak dalej, to po prostu wszędzie działa i odpowiada. To wcale nieprawda. Mój film dzisiaj pokazuje, że no nie jest do końca tak, jak ludzie opowiadają. Myślę, że zrozumiecie, o co mi chodzi. Nie jest to zwykła zabawa. Dobra, spróbujemy się przemieścić. Może to była jakaś anomalia, może nie. No i zerknijcie, jaka ta okolica po prostu jest mroczna.
Dobra. Ruszam dalej w głąb lasu. Czy ktoś tutaj jest ze mną? Zaczynam skanować inną część, tak jak wcześniej mówiłem. Czy ktoś tutaj ze mną jest? Jeżeli tak, przemów do tego urządzenia. Powiem wam, sprzęt po prostu nie łapie niczego. Zrobiłem teraz skanowanie do przodu. Efekty takie, jakie widzicie. Odpalając GhostTube'a po raz kolejny, usłyszałem zaraz na samym wstępie: zamknij to. Nie wiem, do czego by to odnieść. Co mam zamknąć? Spróbuję się tu pokręcić w tym miejscu. Co mam zamknąć? Mam wyłączyć kamerę? No powiem wam, cały czas mam tryb samolotowy, żeby nie było, że coś ściemniam, coś kombinuję. Gdzie jest?
Uwięziony.
Jesteś uwięziony. Powiem wam, trafiłem w miejsce. Jednak w tym lesie coś jest. Gdzie jesteś uwięziony?
Dlaczego tu jesteś?
Dlaczego tu jestem? Dlatego tu jestem, bo ten las wydawał mi się bardzo okropny i postanowiłem tutaj przyjść i sprawdzić, czy no ktoś tutaj jest, taki jak ty. A powiedz, dlaczego ty tutaj jesteś? Dlaczego ty jesteś w tym miejscu? Proszę odpowiedz na to pytanie. Długo chodziłem po tym lesie, żeby cię namierzyć, aż w końcu mi się udało. Co tutaj robisz? Dobrze, w takim razie jak masz na imię?
Jak masz na imię? Czy możesz się przedstawić? Nastała cisza. Powiem wam, mroczno, cicho, ani kawałka wiaterku. Aż ciary przechodzą w tym miejscu.
Chodź tu.
Gdzie mam iść? Powiedz mi, gdzie mam iść? W którą stronę? Do przodu? Okej, jeżeli to ta strona, idę do przodu. Powiedz, kiedy mam się zatrzymać. Wystarczy? Gdzie jesteś? W którym miejscu? Popatrzcie, w tym miejscu, dokładnie tutaj, w tym dołku, nawiązał się pierwszy kontakt. Robi nam się mgła, solidna mgła, ale pewnie GoPro tego nie oddaje. Te kamery, no w nocy zbytnio sobie z ciemnościami nie radzą. Co tutaj robisz? Odpowiedz na to pytanie. W którą stronę mam iść? Przed chwilą padła taka komenda. Może poszedłem nie w tą stronę, co trzeba. O!
Obserwuję cię.
Obserwujesz mnie. Oj, powiem wam grubo, poleciały mi teraz ciary przez całe ciało. Dobrze, że mnie obserwujesz. Wskaż mi drogę, gdzie mam podejść do ciebie, gdy jestem obserwowany. Dlaczego tu jesteś? Czy zginąłeś w tym miejscu? Czy zginąłeś w tym miejscu? W jaki sposób zginąłeś w tym miejscu? Albo zginęłaś?
No gdzieś tu powiem wam. No jest tu chłodek niesamowity w tym miejscu. Tam w lesie miałem... Powiem wam, dziwna sprawa. Zwinąłem szybko GhostTube'a. Prysłem z tamtego miejsca. Nie wiem, czy to jest zwierzyna. Po prostu słychać kogoś, jakby ktoś tam chodził. Zastanawiam się, podejść tam jeszcze raz, czy nie. Dobra, spróbuję. No moja ciekawość po prostu skłania mnie do tego, żeby tam iść. Jeżeli to usłyszę jeszcze raz, to może kamera też to usłyszy. Powiem wam, no byłem w takim szoku, że po prostu no zwinąłem się stąd i to w szybkim tempie. Dokładnie było to w tym miejscu. Dobra, słuchamy. No powiem wam, żadnej zwierzyny nie widzę. Nie wiem. Dziwne to było, naprawdę dziwne. No ja w to miejsce nie wrócę. Jakoś nie mam przekonania, żeby tam iść. Dobra, kieruję się dalej w las. Ale powiem wam, było grubo. W momencie naprawdę było grubo. Nie wiem, co to było, nie mam pojęcia. Dobra, słuchamy. Dobra, ponownie GhostTube w akcji. Zobaczymy, co się wydarzy, ale to, co za moimi plecami było niedawno, no, to było grubo. Jeszcze zerknę w tamto miejsce. Powiem wam, nie wiem, czy to była dzika zwierzyna, czy co to było. To ciemno, wiadomo, mamy noc. Czy ktoś tutaj jest?
Jeżeli tak, niech podejdzie do mnie.
Czy go słyszysz?
Kogo mam słyszeć? Czy go słyszysz? Kogo mam słyszeć? Jezu, wiem, o co chodzi. Słyszałem, ale kto to był? Oj, teraz to już mam ciary grube. Kto to był? Słyszałem kogoś. W tamtym miejscu. Tak, zgadza się. Kto to był? Słyszałem jakiś dziwny szelest. Nie wiem, co to było. Powiedz mi, kto to jest? Słyszałem, tak, słyszałem. Kto lub co to jest? No powiem wam samemu, tak w środku lasu, w nocy, no jest bardzo grube uczucie. Coś migło. Coś mi tutaj migło. Nie wiem, czy to kamera ujęła. Nie wiem, co to było, ale to było bardzo szybkie. Nie wiem, albo...
Słyszę cię.
Słyszysz mnie? Albo złudzenie optyczne, nie wiem. Słyszysz mnie? To bardzo dobrze, że mnie słyszysz. Co tutaj robisz? Co tutaj robisz? Co to był za szelest?
To niemożliwe.
To niemożliwe, że ja ciebie słyszę. Słyszę ciebie, to jest możliwe. Słyszę ciebie przez to urządzenie, które trzymam w mojej lewej ręce. To jest możliwe. Przez to urządzenie komunikuję się z tobą. Co tutaj robisz? Jak masz na imię? Odpowiedz. Powiem wam, tajemniczy ten las.
Nic nie widzę. Kompletna cisza nastała. GhostTube też przestał się ze mną komunikować. Dziwne to wszystko. Dziwne i szarpane. Jest rozmowa, nagle rozmowa się kończy, a ten szelest tam. Nie wiem, co to było, ale GhostTube potwierdził, że coś jednak było. Nie było to zwierzę. Powiem wam, zwijam się z tego lasu. No nie jestem w stanie iść w to miejsce z tym szelestem, który tam słyszałem. No nie pójdę. Jeszcze po tych tekstach z GhostTube'a. No dobiło mnie to całkiem. Może jeszcze jakbym był z kimś, to bym spróbował. Ale nie odważyłem się. Uciekam. Uciekam z tego lasu. Popatrzcie. To było tam, za tym zakrętem. I stamtąd jeszcze jakieś 50 metrów do przodu. Dobra. Do następnego odcinka w takim razie. Gdzie mnie zaniesie, poniesie, sam nie wiem. Po dobrą sytuację też zrobił się taki niesamowity chłód punktowy. Ale tam nie było żadnych głosów. SB7 nie zareagował. Jak zginęłaś, zginąłeś w tym miejscu? Jak do tego doszło? Powiem wam, ciężki kontakt. Zawsze, zawsze, tak jak powiedziałem wcześniej, ciekawił mnie ten las. Mroczny, tajemniczy. Możesz coś jeszcze powiedzieć na swój temat? Odpowiedz, proszę. Ja wierzę w zjawiska paranormalne. Wierzę w duchy, zjawy i tym podobnie. Dlatego tutaj jestem.
Pochowany.
Jesteś tutaj pochowany, tak? O kurczę. No znowu ciary przeleciały. Pochowany w tym miejscu. Czyli masz tu swój grób? Nie było tu żadnego wypadku?